Siemaneczko. Z tej strony Varter. Dzisiaj mamy piękny dzień. Dzień Wigilii. Piękny i bardzo tradycyjny czas. Dlatego z tej okazji wszystkim z tego miejsca tutaj życzę spokojnych, wesołych, radosnych, spędzonych w gronie rodzinnym świąt. Dużo zdrowia, miłości, radości, szczęścia, zajebiaszczych prezentów. Oczywiście pod choinką, od takiego Mikołaja, takiego prawdziwego i takiego, wiecie, waszego. Hmm, no co, co tu więcej powiedzieć, no. Żeby te prezenty były takie, co wiecie, marzycie o nich od zawsze. Takie, no, najlepsze dla was. No i co tam? Najlepszego, drodzy moi. A z mojej strony jeszcze bardzo wielkie podziękowania dla wszystkich wytrwałych widzów. Dzięki wielkie. Na razie i uważajcie na drogach. Najlepszego.